W grze Queendomino wcielamy się we władców pragnących powiększyć swoje królestwa o jak najbardziej atrakcyjne ziemie. Naszym zadaniem jest ułożenie płytek w taki sposób, by utworzyły królestwo, które przyniesie najwięcej punktów za zgromadzone w nim posiadłości i bogactwa. W pudełku znajdziemy 8 królewskich pionków w czterech kolorach, plansze budowniczych, 32 kafle budowniczych, 22 rycerzy, 15 wież, pionek królowej, pionek smoka, notatnik, 42 monety, 4 płytki startowe, 4 zamki i 48 płytek domina. Wszystkie płytki domina tasujemy stroną z numerami ku górze i układamy losowo w pudełku. Na środku stołu wykładamy plansze budowniczych. Kafle budynków również tasujemy i układamy w stos szarą stroną do góry na wskazanym miejscu na planszy. Pionek smoka kładziemy na jaskini. Następnie wykładamy 6 wierzchnich kafli i kładziemy je na kolejnych polach planszy. W wygodnym miejscu wykładamy też wieże, monety, rycerzy i pionek królowej. Każdy gracz dobiera płytkę startową i stawia na niej zamek w swoim kolorze. Ponadto dobiera po jednym pionku króla przy grze dla 3 i 4 graczy lub po dwa pionki przy grze dla 2 graczy. Dodatkowo każdy gracz bierze po jednym rycerzu oraz monety o łącznej wartości równej 7. Teraz należy dobrać 4 płytki domina numerowaną stroną do góry i ułożyć je w kolumnie w kolejności rosnącej, a następnie odwrócić na drugą stronę. W sposób losowy wyznacza się kolejność graczy. Każdy rezerwuje swój znacznik króla na dowolnej płytce. Na każdej może być tylko jeden król. Gdy wszystkie pola zostaną zarezerwowane, z nowych płytek układa się drugą kolumnę w taki sam sposób jak pierwszą. Gracz, którego znacznik znajduje się na najwyższej płytce, zabiera ją do siebie i dokłada do zamku. Pierwszą płytkę można położyć obojętnie jak, ponieważ zamek pełni rolę jokera. Kolejne będą musiały łączyć się ze sobą przynajmniej jednym bokiem. Pamiętaj, że królestwo musi zmieścić się w siatce kwadratu 5 na 5 przy 3 lub 4 graczach albo 7 na 7 przy 2. Gdy dobrana płytka nie będzie pasowała do królestwa, należy odrzucić ją z gry. Po dodaniu płytki gracz może wykonać 3 opcjonalne akcje. Po pierwsze, może wysłać jednego albo dwóch rycerzy na pole właśnie dołożonej płytki, by pobrali oni podatki. Otrzyma on od razu tyle pieniędzy, z ilu kwadratowych pól składa się posiadłość, czyli obszar jednego rodzaju, na którym postawiono rycerza. Rycerze pozostają na swoich miejscach już do końca gry. Kolejna akcja to budowanie. Jeżeli w naszym królestwie będziemy mieć płytkę z pomarańczowym polem, to będziemy mogli postawić na nim budynek. Ten należy jednak najpierw zakupić z planszy budowniczych. Wartość budynków widoczna jest pod każdym polem. Pierwszy budynek z prawej strony możemy otrzymać za darmo, kolejny za jedną monetę i tak dalej. Gdy wybierzemy już budynek, musimy zapłacić za niego wskazaną liczbę monet.
Następnie kładziemy go na pomarańczowym polu w swoim królestwie kolorową stroną do góry. Planszy budowniczych nie uzupełnia się do końca rundy. Każdy z budynków przynosi określone efekty. Symbole białych tarcz oznaczają punkty, jakie gracz zdobędzie za określone dobra, na przykład za każdą odrębną posiadłość danego typu na koniec gry, za każdą wieżę w swoim królestwie lub każdego rycerza. Czyste tarcze przynoszą tyle punktów, ile widnieje na ikonce. Dolny lewy róg pokazuje efekty aktywne w czasie gry. W ich przypadku za każdym razem, gdy pobiera się podatki, otrzymuje się dodatkową kwotę w wysokości równej liczbie posiadanych rycerzy, tych we własnej rezerwie i królestwie lub wybudowanych wież. Górny lewy róg to z kolei efekty natychmiastowe. Po dobraniu kafelka z takim symbolem dobieramy liczbę rycerzy lub wież w ilości wskazanej przez kafelek. W przypadku wież kładziemy je od razu na dowolnej z płytek królestwa. Następnie sprawdzamy, kto z graczy ma obecnie najwięcej wież w swoim królestwie i tej osobie przydzielamy królową. Królowa obniża koszt zakupu budynków o 1, a na koniec gry zapewnia dodatkową koronę największej posiadłości. Ostatnia z akcji opcjonalnych to przekupienie smoka. Jeżeli smok leży w jaskini, a w królestwie gracza nie ma królowej, można zapłacić jedną monetę i wskazać smokowi kafelek budynku, który zostanie usunięty z gry. Smok pozostaje w jego miejscu do końca rundy, co symbolizuje, że nikt z pozostałych graczy nie może już go wykorzystać. Na końcu swojej tury gracz musi zarezerwować płytkę z drugiej kolumny. Gdy wszyscy gracze wykonają swoje ruchy, należy odesłać smoka do jaskini, przesunąć pozostałe budynki na planszy budowniczych w prawą stronę oraz utworzyć nową kolumnę płytek w taki sam sposób jak pierwszą. Gra kończy się w momencie wyłożenia ostatniego domina. Gracze rozgrywają wtedy finałową rundę. Punkty zwycięstwa podlicza się w następujący sposób. Jeden punkt za każde 3 monety w swojej rezerwie. Dla każdej posiadłości podliczamy punkty osobno. Mnożymy liczbę pól jednego terenu stykającego się bokami razy liczbę koron znajdujących się na tych polach. Pamiętamy, że królowa to także jedna korona. Posiadłości bez korony nie przynoszą punktów. Dodajemy też punkty za efekty z kafelków miasta. Zwycięża gracz z największą liczbą punktów. Jeżeli posiadacie też Kingdomino, to możecie połączyć obydwie gry i zagrać razem nawet w 6 osób. Zasady gry się wówczas nie zmieniają poza kwestią wykładania płytek. Kolumny układa się na zmianę, jedną z pudełka Kingdomino, drugą z pudełka Queendomino. W grze 5- i 6-osobowej należy tworzyć kolumny z 8 płytek i pod koniec rundy usuwać niewykorzystane domina. Możecie także wypróbować wariant drużynowy, w którym w parach układa się po jednym wspólnym królestwie na siatce 7 na 7 i rywalizuje z królestwami pozostałych graczy.